Szanowni Państwo, 19. edycja Forum Gospodarki Morskiej Gdynia poświęcona będzie perspektywom rozwoju gospodarek morskich krajów europejskich na tle dynamicznych zmian polityczno-gospodarczych na świecie. W sesji plenarnej gościć będziemy pana ministra Marka Gróbarczyka, pana ambasadora Królestwa Norwegii, sekretarza generalnego Sea Europe i wiceprezesa BNP Paribas Polska. Dyskusja panelowa została podzielona na cztery na nowo zdefiniowane panele tematyczne. Dzięki międzynarodowej promocji forum spodziewamy się w tym roku licznego grona uczestników z zagranicy. Serdecznie zapraszam Państwa do wzięcia udziału w Forum Gospodarki Morskiej Gdynia 2019. Do zobaczenia 11 października.